Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem Co jest w mojej torebce. Powiem Wam, że długo się wzbraniałam przed tym filmem, ponieważ nie wydawał mi się on zbytnio interesujący, ale gdy spytałam Was na grupie, czy jednak chcielibyście taki film, to wszyscy zgodnie odpowiedzieli tak. Chcemy. A więc spełniam Wasze prośby i pokażę Wam dzisiaj zawartość mojej torebki, taką najbardziej urozmaiconą, czyli wtedy, kiedy gdzieś wyjeżdżam, gdzieś podróżuję. Dla zainteresowanych obecnie posiadam torebkę z Guessa. Jest to moja pierwsza taka markowa torebka, nad którą długo, długo, długo się zastanawiałam, no bo nie jest to jednak mały wydatek, chociaż powiem Wam, że ta torebka i tak nie była zbytnio droga, bo ja ją dorwałam na Zalando na promocji jakoś minus 30%. Więc ona była przeceniona z 600 zł na 400, także jak na torebkę z Guessa to jest naprawdę niska cena. Ale jednak kieszeń bolała, gdy musiałam wydać te 400, no bo wiadomo, no to nie jest mała kwota. Ale doszłam do wniosku, że kurczę, no nie można całe życie oszczędzać i raz na jakiś czas można sobie kupić coś, co by się chciało, sprawić sobie taki prezent. Więc ja postanowiłam, żeby z okazji zbliżającego się Dnia Matki kupię sobie torebkę. A torebka jest biała z tego względu, że no mamy już wiosnę, zbliża się lato, więc człowiek chodzi jaśniej ubrany, częściej wybiera biel i jakieś takie jaskrawe kolory, więc no torebka biała pasuje do takiego looku bardziej niż czarna. Jak widzicie, jest to całkiem elegancka torebka, ale mi to generalnie nie przeszkadza, ponieważ ja no zazwyczaj wybieram właśnie eleganckie torebki, mimo tego, że później łączę je na przykład z trampkami. Jest również pakowna, tutaj mieści się format A4 oraz laptop, co dla mnie było bardzo ważne, ponieważ ja często podróżuję, no i muszę do torebki zmieścić laptopa. No i co, może już bez zbędnego przedłużania przejdziemy do zawartości. Minusem tej torebki dla niektórych może być brak zamka, ponieważ tutaj zamiast niego jest taka klapa na magnes, kompletnie nie wiem jak to nazwać, ale wydaje mi się, że jest to w miarę bezpieczne. No i co, zaczynam od pierwszej rzeczy. Jest laptop, bo powiedziałam Wam wcześniej, że pokażę Wam taką najbardziej różnorodną wersję mojej torebki, czyli wtedy, kiedy gdzieś wyjeżdżam. I pewnie będą pytania o tą obudowę, więc taką obudowę możecie kupić na pewno na eBayu albo w takiej aplikacji na telefony, która nazywa się Geek. Te obudowy zazwyczaj idą z Chin, więc nie są zbytnio drogie, a wysyłka jest darmowa, więc myślę, że jeżeli chcecie poprawić wygląd swojego laptopa, to możecie się nad takim case'em zastanowić. Dalej oczywiście mamy wodę, no bo długa podróż to trzeba nawadniać swój organizm. Przydaje się również oczywiście powerbank albo ładowarka, w zależności od tego, czy jadę pociągiem, gdzie są kontakty lub gdzie ich nie ma, no bo to jeszcze różnie bywa z tymi naszymi pociągami w Polsce. Następnie szczotka Tangle Teezer, pewnie większość z Was zna, pewnie większość z Was ma taką szczotkę. Dalej mamy kosmetyczkę taką małą, Założę się, że większość moich widzek, większość dziewczyn też w swoich torebkach zawsze ma kilka przyborów, żeby tam poprawić makijaż albo się odświeżyć. Jest krem do rąk, to moja podstawa, bo moje ręce są w okropnym stanie, gdy nie posmaruję ich przynajmniej 2 razy dziennie. Mokre chusteczki, żel antybakteryjny i to jest chyba ten truskawkowy z Bath & Body Works. I tutaj mamy jeszcze puder i pędzel, no bo czasem gdzieś tam trzeba jeszcze ten makijaż utrwalić, zmatowić nosek, no i wtedy taki puder się przydaje. O, i mam tutaj jeszcze próbki perfum, bo normalne perfumy nigdy mi się tutaj do tej małej kosmetyczki nie mieszczą, więc po prostu w czasie podróży używam takich małych próbek. Ku mojemu zdziwieniu one są bardzo wydajne i wystarczają nawet na kilka razy. O, mam nawet chusteczki, 2 opakowania. Moi drodzy, pamiętajcie, chusteczki zawsze trzeba mieć przy sobie, bo znajdzie się ktoś, kto ich nie będzie miał, no i trzeba będzie mu pożyczyć. Oczywiście słuchawki, bo trzeba sobie czymś urozmaicić podróż. O, mamy też karty do aparatu. Gdy jesteś youtuberem, musisz być zawsze przygotowany na ewentualną możliwość nagrania vloga. Portfel, o, znalazł się również portfel, no bo gdzieś trzeba schować te legitymacje, bilety. No i mój portfel jest z firmy Fiorelli. O, jeszcze jakieś gumy znalazłam, jakieś resztki, chyba przydałoby się kupić nową. No i na sam koniec zostaje nam telefon. Gdyby ktoś pytał o budowę, ona jest ze sklepu Zohan. O, jeszcze jest długopis, moi drodzy, bardzo ważna rzecz, długopis zawsze trzeba mieć. Także mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie koniecznie o łapeczce w górze i widzimy się już niedługo ponownie w kolejnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia i cześć!